Witam wszystkich w kolejnym materiale dotyczącym renowacji pojazdów zabytkowych. W tym materiale chciałbym przedstawić Wam polski piękny motocykl, czyli Junak M dziesięć, wyprodukowany w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Jak można już zobaczyć, Junak no, w tym momencie nie jest kompletny, jest rozmontowany. Obok mamy wyjęty silnik, więc Junak dotarł do nas w częściach i ma być przeprowadzona kapitalna renowacja tego motocykla. Z tego, co już tutaj zauważyliśmy, to jeszcze są ślady oryginalnych szparunków, e, ślady oryginalnego napisu, więc powiedzmy tutaj elementy blacharskie są jeszcze w oryginalnym lakierze. W tym miejscu jeszcze widać właśnie ślady szparunków, tutaj jest jeszcze napis, czy to na puszkach, więc tak naprawdę jest to bardzo dobry wzór, żeby idealnie w tych samych miejscach namalować, chociaż jak wiemy, każdy motocykl tak naprawdę się różnił i te szparunki w każdym motocyklu minimalnie nawet w tamtych latach, w tamtej produkcji się różniły. Na pewno wprawne oko dostrzeże już jakieś takie uchwyty domontowane, bo do tego motocykla jest wózek boczny, natomiast my mamy w tym momencie zająć się tylko motocyklem, więc tutaj rama już ma wspawane takie elementy. Tutaj mamy obok sygnał B F S K sześć wolt. Tutaj uchwyty od amortyzatora skrętu już częściowo jest porozbierane. Blokada też tutaj jest jakaś dospawana dodatkowa do ramy. Oczywiście ślady korozji. Opony z tego co widzę są degum, felgi no jak na te lata nie są jeszcze w takim złym stanie. Oczywiście są pordzewiałe, już były, widzę, szprychy też srebrzanką tutaj malowane. Przednie golenie, tutaj widać, że y, osłony ocierają o szklanki, więc gdzieś to tutaj zawieszenie może nie jest poskręcane albo coś się tutaj stało. Tutaj jakieś dodatkowe uchwyty z przodu również dospawane, podstawa, z drugiej strony kolejny boczek i filtr powietrza. Z tyłu jest obcięte jedno ucho mocujące tylny błotnik.
Napinacze, zębatka, osłona, część osłony, dekiel do osłony. Tu widać też już nie ma oryginalnego uchwytu na wahaczu, tylko był jakiś obcięty, czy już przespawywany, więc będzie trzeba też to sprawdzić. Idąc dalej z tyłu widzę, że też jest opona Degum. Tutaj rozpieraki, tylna piasta. No, jest w całkiem dobrym stanie, nie widzę żadnych takich uszkodzeń w tym momencie wizualnych. Tutaj jakieś dodatkowe otwory, standardowo jakiś nieoryginalny automat stopu, więc na zbiorniku kratka, korek. Zobaczymy jak jest. O, jest nawet sitko, więc całkiem fajnie. Potem zobaczymy, w jakim stanie jest zbiornik. Przełącznik świateł, klamki. Na tą chwilę Junak wskazuje przebieg trzydzieści trzy tysiące. Licznik widzę, że jest oryginalny. Dwie kontrolki. Brak oczywiście tutaj zasuwki. Ssanie, oryginalny rolgaz. Bardzo często spotyka się rolgazę, rolgazy. Nie, nie jest to. Zaraz niech sprawdzę. Nie, jest to oryginalny rolgaz. Często y, montowane są rolgazy z W S-ki, które są powiedzmy podobne. Mają tutaj y, większy ten łuk po prostu, więc bardzo często montowane są, jak spotykamy nieoryginalne te rolgazy. Z przodu szkło zobaczymy, jest Zelmota, ale tutaj widać ktoś dość potężne podkładki z przodu zamocował. Tutaj strzałki, brak bocznych tym gum, więc rama jest w kiepskim stanie troszeczkę. I tak, przyjrzyjmy się kolejnym elementom. Silnik w całości jest tutaj zdemontowany. Jest tutaj e, doda- dodatkowa osłona łańcucha kompletna, ale w sumie jest tutaj trzy sztuki dekli. E, Tutaj na tym deklu nawet jest jeszcze jakaś kartka. Tak wygląda, jakby to było i logo, jakby to było jeszcze oryginalne, oryginalna malowana. Natomiast tutaj jest osłona. Nie wiem, co się z nią stało, ale no tutaj widzę ślady spawania. Widać, że była wcześniej wypiaskowana i pozostawiona, bo zardzewiała całkowicie. Tutaj dekiel już jest zniszczony, więc tutaj na obwodzie jest wypiaskowana. W środku też dużo korozji. Trudno mi, według mnie chyba to jest po prostu współczesna replika, ale czemu tu jest tak pospawane, co tutaj się wydarzyło? Zobaczmy drugą część, również przepiaskowana i zardzewiała.
No, liczne wgniecenia. Tutaj na całości też widzę jakiś spaw i od góry, i od dołu. Więc będzie trzeba to wszystko wyprowadzić, spasować i oczywiście w środku masa brudu. Więc możliwe, że to jeździło. W tym silniku trudno powiedzieć. Jest regulator napięcia, jeszcze nie zaglądaliśmy do niego. Oczywiście kable standardowo obcięte w całości. Obejma. Właśnie tu jest, z motocyklem był również dostarczony ten drugi rolgaz od W S-ki i zobaczcie, czym się różni rolgaz od W S-ki, a rolgaz od Junaka. Nie wiem, czy to będzie tutaj widoczne, ale po prostu tutaj jest płaska część po łuku, natomiast tu jest powiedzmy z takim przesunięciem, z takim progiem, więc różnica powiedzmy nieduża, a jednak znacząca. Dodatkowo oczywiście osłony, nie osłony, tylko mocowania do wózka. Tutaj osłona pod zbiornik paliwa, tu uchwyt, chyba była rączka do stawiania Junaka, ale widzę, że tutaj już jest pęknięta całkowicie. Kopniak, zmieniacz biegów, stopka boczna, jakieś tam linki, nowe elementy, powiedzmy gumy na stopki, tam gumy na tutaj na lampę. Widzę, że jest nowa zasuwka nawet z Elmota, nowa zaślepka na osłonę jeszcze też z logiem Kauczuk, ale jest to współczesna już produkcja. Więc do, do kompletu był jeszcze oryginalny, znaczy oryginalny, nowy chromowany wydech do Junaka. Mam nadzieję, że będzie pasował. A więc przejdźmy do silnika. Tu mamy śrubki z prądnicy, bo tutaj zobaczcie, były jakieś takie kostki elektryczne. Było to podłączone, byliśmy ciekawi, czy w ogóle jest prądnica i prądnica jest. Ale z tego co widzę, tu wystaje już jakiś drut. I co ciekawe, tutaj jest kompletnie nieprzykręcona śruba, która sobie lata. Nawet możecie usłyszeć, jak ona dzwoni. Więc nie wiem, co tutaj się wydarzyło. Jest obejma, ale w ogóle obejma jest przesunięta. Obejma jest, powiedzmy, ściśnięta na y, tym kołku ustalającym, blokującym prądnicę. Y, Z tyłu jest wkręcona tylko, widzę, śruba, czyli nie ma tej takiej blachy przeciw, yy, chroniącej przeciw odkręceniu. Więc tak, co do silnika, to wiemy, że podobno, no nie odkręcę.
Zbyt mocno dokręcone. Chyba żeby ktoś nie odkręcał. Do, są tutaj jakieś inne korki, ale wracając do tematu, to podobno ten silnik jest po kapitalce, czyli po kapitalnym remoncie. I bardzo jestem ciekaw, czy, czy tak dok- dokładnie jest. E, ciekawe, czy... No, niestety tutaj nie dojrzę, czy połówki się zgadzają, numeracja oraz tutaj boczne dekle, czy jest to samo. Więc będziemy musieli to sprawdzić. Na razie no nie wygląda tak zbyt ciekawe. Ciekawie. Tutaj jedno żeberko na cylindrze od dołu jest łamane. Tutaj kolejne również. Śruby widzę, że już na szklankach też były wymieniane. Gaźnik. Przepustnica. No, przepustnica w tym momencie stoi całkowicie. Ssanie chyba chodzi, a gaz stoi. Tu już było też kombinowane, nowa śruba od spodu dorobiona. Yy, trzeba byłoby zobaczyć, czy to jest junakowy gaźnik, czy od W S-ki. No nie będę teraz się brudził, będzie trzeba to sprawdzić. Yy, zamiast śruby rzymskiej jest kawałek płaskownika i raczej nie jest to ten oryginalny płaskownik, bo jak wiemy, w pewnych rocznikach występowała na początku śruba rzymska, potem już były płaskowniki, ale to mi bardziej przypomina jakiś dorobiony element. Tutaj śruba, śruby od smarowania, no to mocno, kurczę, są takie zadziory. Bardzo tutaj te śruby są skantowane, praktycznie niedługo to okrągłe się zrobią. Tutaj kable od iskrownika. Iskrownik z tego co widzę jest. Yy, odprężnik również. Przejdźmy na drugą stronę. Świeca jakaś Boscha jest wkręcona. Z tej strony widzę, że chyba są wszystkie żeberka. Tu mamy nakrętkę od wydechu i co to jest? Jest tu jakiś zamocowany dekielek z dziurą. No ciekawe, nakrętka w ogóle całkowicie zniszczona. Ktoś chyba tutaj przecinakiem ją potraktował. Iskrownik. O, ściągniemy dekielek. Dobra. Iskrownik wydaje się kompletny na ten moment.
Więc z drugiej strony również taki ktoś chyba miał dostęp do maszyn i sobie po prostu dotoczył takie śruby, bo z drugiej strony jest identyczna, taka dorobiona. Jak również zauważyłem, że tutaj od góry te śruby również są nieoryginalne i, i dorobione. Więc no, bardzo mnie ciekawi, czy faktycznie ten silnik jest po remoncie. Więc najpierw mamy to sprawdzić. No ale jednak pracy przy nim, jak sami widzicie, tak będzie dość sporo. Z tego to, co patrzę, to śruby na, tutaj na bocznych deklach, na kapach yy, są powiedzmy już z różnych parafii, więc szkoda, że były wymienione. Tutaj widzę, że nawet była szpilka wkręcana, yy, nacinany był gwint, żeby ją wkręcić, trudno po-, powiedzieć, więc nie wiem, jeszcze nie sprawdzaliśmy, czy, czy jest możliwość powiedzmy obrócenia, czy wał się kręci, więc trzeba byłoby założyć kopniak. Zobaczymy jedynie, czy zębatka się obraca. A chyba jest jak... A nie, obra-, obraca się za jakimś tam oporem, ale, ale to powiedzmy daje, daje nam tyle informacji, że nie jest zablokowana, chociaż mógł, mógłby być, mogła być na, za jakimś na zapiętym biegu. Więc pracy troszkę będzie przy Junaku, więc zapraszam do kolejnych innych materiałów i oczekiwania na drugi z kolei, jak już zaczniemy wszystko tutaj pasować, sprawdzać, yy, odnawiać. Na początek spasujemy sobie wszystkie elementy blacharskie, żeby to wszystko ładnie pasowało i aby zacząć składać drugą stronę, czyli ramę i pozostałe elementy. Więc zapraszam wszystkich i pozdrawiam. Do zobaczenia. Cześć.